Siema wszystkim. Dzisiaj mały wypacik z chłopakami do Biegun Fajerwerki, bo jeszcze nie był, więc co? Wjeżdżamy zobaczyć, nie? O, zobaczcie. Wjeżdżamy, siedzi ekipa. Beniu, nie wywal się. O, jest tu prezes prowadzący, proszę bardzo.
Mano.
Witam serdecznie.
Maniak. O, tutaj szefowa tu jest.
Siema.
No, jak widzicie, pierwszy raz Benio. Zaraz wam tutaj przebitki zrobimy. Kto odpowiada na pytania? Jarosław? To trzeba jakieś pytania dać, nie?
Już idę do ciebie. Jak najbardziej.
Chodź, Jarosław, będziesz mówił, bo...
Czy ja jeszcze, jeszcze, jeszcze podpytam szefową, jak czegoś nie będę wiedział.
No właśnie.
Yy, możesz zadawać pytania.
Bo Jarosław, tak samo jak Pyrogang, to współpraca, wiecie, była, czy jest jeszcze?
Z czym?
Z Biegunem?
Ogólnie
Dobre stosunki są, tak.
Cały czas jakby działamy wspólnie.
do, do, dobre stosunki są i chcemy utrzymywać ten kontakt yy, na całe wieki.
Tak. Pomagamy sobie nawzajem.
Tak, właśnie zaprosili mnie, za to dzięki.
Tak. Tak.
Przyjechał Benio, bo nudziło się, a zima jest, wiecie, zimno, ale ja jak niedźwiedź, nie?
Jakby co, jest kod Pyrogang.
Tak, kot jest.
Jest kod Pyrogang, jest minus piętnaście na stronie internetowej Fajerwerki Biegun.
Tak. A ile sklep już istnieje? Bo to i internetowy jest, nie?
Szefowa, ile istnieje sklep już?
osiem lat.
Nie no, więcej jak osiem lat.
Myślę, że... Internetówka?
dziesięć?
No, około dziesięć może być.
dziesięć będzie?
Cztery.
A ogólnie ile jest, i istniejecie na rynku? No.
No to długo, no kilkanaście lat i ogólnie w branży.
No.
Przed, przed ślubem zaczęliśmy.
Ogólnie ja... Ogólnie ja pamiętam za
<laughs>
No.
dzieciaka, że istniała już wtedy ta strona internetowa. dziesięć lat temu lekko.
No długo, no ale internetówka dziesięć lat.
Długo.
Nie przedłużajmy. Kolejne pytanie.
Będzie.
No właśnie, a asortyment?
Yy, najwięcej asortymentu mamy z Klaska Importer.
Możesz powiedzieć, że największy wybór klasy w całej Polsce tak naprawdę.
Yy, tak, na, w całej Polsce na, największy ma wybór właśnie Fajerwerki Biegun. Jeżeli ktoś jest zainteresowany Klaskiem, może, może po prostu też przyjechać na zakupy hurtowe i nie tylko. Na zakupy stacjonarne możecie zamówić.
Tomaszek.
Tak, Tomaszek jeszcze tutaj mamy i co jeszcze tutaj mamy?
Jorge jest też, widziałem.
Jorge też jest, no.
Tak.
Czy wszystkiego po trochu, ale głównie klasek z tego co zauważyłem.
Tak. Przeogromny wybór. O, ogólnie ubyło trochę towaru, bo teraz mamy styczeń, już jest po inwenturze.
Właśnie.
Yy, więc no, przeogromny wybór Klaska, to trzeba oddać yy, Biegunowi, Biegunowi, tak.
Tak, bardzo dużo. Zrobimy tutaj zaraz taki przegląd, przelecimy po, po tym.
Pokaż swoją rzutnię.
Słucham?
A powiem, ale i kometa tam widziałem, że się też trafiła stara.
Pokaż swoją rzutnię.
Też, Kometa też. Yy, i tak właśnie Marcin Tomaszek, a tu jestem ja. Wam pokażę.
Właśnie idziemy z Jarosławem.
To jestem ja.
Tak, Jarosław, o, zobaczcie.
Jeżeli wszyscy się dziwią, czemu mam nauszniki na uszach, chodzi o to, że bo mam wadę.
I słuchajcie, pierwsze co weszłem do tego sklepu, to przykuło moje oko.
No. No.
O, zobaczcie, U F O.
U F O. Ogólnie trzeba oddać to Klaskowi, że Klasek ma dużo takich bajerów, nie?
Tak, i zobaczymy.
O.
Dzisiaj odpalamy to, tak?
Tak, dzisiaj to odpalamy dla was, widzowie, żebyście ten.
Zobaczymy. Także zapraszamy wszystkich do Bieguna.
A je...
Jak zostało wam parę złotych po Sylwestrze, a na pewno teraz trzeba robić nowe zakupy.
Bo będzie tylko drożej jak.
petardy, no będzie drożej.
Tak.
Będą podwyżki w tym roku, jeżeli chodzi o importerów, coś wiemy?
Mam nadzieję, że nie, ale pewnie będą.
Pewnie będzie.
A sklep od której do której otwarty?
Stacjonarny? Tutaj?
Od godziny dziewiątej do szesnastej.
Tak, ale zawsze jest numer telefonu,
Tak.
Trzeba dodać coś, szybko.
więc możecie przedzwonić przed przyjazdem.
Bo
No, ma.
Lepiej zadzwonić, nie?
jakby często jest tak, że wy, my kupujący jakby obwiniamy za podwyżkę sklep, nie?
Szefowa.
A jakby pamiętajcie, że podwyżka idzie od importera, więc jakby co, piszcie do importerów, żeby nie robili podwyżek.
To nie jest wina sklepu. No taka jest prawda. Tak.
A działa sklep internetowy, także możecie też na internetowym kupywać, nie?
Ogólnie szefowa siedzi w Klasku też dużo. Ile pozycji ma Klasek ogólnie w swojej ofercie?
I
No i parę tysięcy chyba.
Parę tysięcy, słyszeliście? I to nawet pozycji.
Trzy, cztery tysiące, tak mi się wydaje.
Czajcie to, ile mają oni bajerów? To się w głowie nie mieści.
No, ale w tamtym roku nic nowego chyba od Klaska nie wyszło, nie?
Wyszło kilka nowych wyrzutni.
dużo nowości było.
Tak?
Dużo wyrzutni?
Znaczy może nie dużo, ale wyszło, no na chociażby ta, co leży obok, no to jest przecież...
To, to jest nowość.
No w zeszłym roku tego nie było, tak?
Ale poza zeszłym było.
Ogólnie będziemy testować, yy, chcemy ogólnie sprawdzić jako ekipa yy, tak zwane odgrzewane kotle, kotlety, bo to tak się mówi na to, nie?
Bo my, my mieliśmy jedną taką sztukę, City of Pet.
Czyli wyrzutnie będziemy testować dla was, czy po prostu trzymają poziom, no bo Klaska, nie ukrywamy, żeśmy nie nagrywali już ile lat?
Nie no, z rok może, znaczy inaczej, może nie tak dużo w takiej skali.
Z dwa?
W zeszłym roku głównie królował u nas Jorge, trochę było Triplexa, trochę Funke, z Benkiem testowałem, ale głównie, no nie, Klaska było na pewno mniej.
Tak. Tak.
Mhm.
A Klasek jest bardzo dobry, nie jest taki zły, jak ludzie właśnie mówią. Przykład K V D mają, za...
Nie no, każdy importer ma.
K V D mają zajebiste.
Tak, pyro, pyrotechnology to naprawdę robi, robi.
To jest, to, to, to robi robotę. Tak samo jak odpalaliśmy tą dużą, nie?
Tak, Profi Show dwa tysiące dwadzieścia dwa chyba.
Pamiętajcie, że filmiki nigdy nie odwzorowują tego, co jest na żywo.
Tak, na żywo to jest na żywo, nie?
To jest inna bajka, tak?
Ten uniwers jest popularny, dwusetka, trzydzieści.
Tak, uniwers jest zajebista, tak.
Zaraz tu zrobimy przypitkę, także my dziękujemy. Ja dziękuję, że mogłem tu przyjechać. I co, zapraszam do bieguna, nie?
Idziemy jakiś towar wybrać do strzelania.
Tak jest.
Tak, <laughs> tak jest.
A później, idzie, i później idziemy na jedzenie.
Ale wiesz co?